Czy Activision ignoruje rzeczywistość? Black Ops 7 zbiera fatalne recenzje, a twórcy chwalą odbiór gry. Premiera Call of Duty Black Ops 7 wywołała spore zamieszanie, ale nie w sposób, którego Activision mogłoby oczekiwać. Najnowsza odsłona serii zebrała wyjątkowo słabe oceny na Steamie i Metacritic, a negatywne komentarze dotyczą przede wszystkim kooperacyjnej kampanii. Mimo to wydawca utrzymuje, że gra została przyjęta wspaniale. Średnia ocen Call of Duty Black Ops 7 na Steamie spadła do 42%, co czyni ją jedną z najgorzej ocenianych premier w historii marki. Na Metacritic tytuł również nie poradził sobie najlepiej. Gracze wystawili grze średnią 1,7 na 10. Najostrzej krytykowana jest kooperacyjna kampania, która według wielu fanów odstaje jakościowo od wcześniejszych odsłon. W tym samym czasie Activision opublikowało komunikat, w którym gratuluje Treyarch niesamowitego Black Ops 7 i podkreśla wspaniałe przyjęcie jakości i głębi gameplayu. Wydawca nie odniósł się jednak w żadnym stopniu do rekordowo niskich ocen ani skali krytyki, która dominuje wśród społeczności. Zastanawiający jest również fakt, że Activision w przeciwieństwie do poprzednich odsłon serii nie pochwaliło się wynikami liczby graczy z pierwszego weekendu. W zeszłym roku Black Ops 6 otrzymało komunikat o największym weekendzie otwarcia w historii marki. Tym razem firma milczy, co może sugerować, że rezultaty są dalekie od oczekiwanych.